Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny indyczek w pigule brodełkowej, czyli 12-18 minut pierdzielenia o tym, czy gra jest dobra, słaba, co ze sobą oferuje, jakie ma feature'y, co może się spodobać, co nie, oczywiście w subiektywnej brodełkowej formie. Tym razem tytuł, który u części społeczności graczy może wywołać trzy cechy growe. Po pierwsze, grafika w totalnym pixelarcie, niektórzy już teraz sięgają po jakąś wiadro, jakiś worek, wiadomo do czego, bo niektórzy po prostu nie lubią pixelartu, a inni, jak ja, go kochają. Sprawa druga growa to bardzo duży nacisk na taktykę i podejmowanie odpowiednich decyzji, a także uczenie się na błędach. Odkrywanie ukrytych mechanik też się tutaj znajdzie. Trzecia sprawa to 3, 2, 1. Hejt w komentarzach. Na mnie. Jak ty grasz? Co ty robisz? To się gra inaczej, tu się inaczej buduje, inaczej stawia. Czyli Loop Hero. Gra, która no, zmieścić może się tutaj dosłownie na laminarce, a wymagania sprzętowe są rodem z ekspresu do kawy. Gra dosłownie mówiąc zesrała się pozytywnymi ocenami. Wyobraźcie sobie, że od 4 do 15 marca 2021 roku gierka otrzymała aż 11 tysięcy ocen o poziomie 95% lajkaczy. W ciągu 2 dni, kiedy grałem w ten tytuł, no przybyło aż 3000 ocen. Należy zadać sobie podstawowe pytanie, co sprawiło, że aż tak prosto wyglądająca gierka otrzymuje aż tyle ocen. Loop Hero miałem już na oku przed premierą, bo za tytułem stoi tutaj znane i bardzo przeze mnie lubiane studio wydawnicze Devolver Digital. Za sam tytuł odpowiada tutaj studio Four Quarters. Jak się nie mylę, chyba z Rosji, może gdzieś tam ze wschodu. 5 lat temu zrobili małego indyczka Please Don't Touch Anything, który również ładnie się sprzedał. Od Devolver Digital dostaniemy, wydaje mi się, że, moi drodzy, masę fajnych indyczków, na przykład Carrion, Gord na VR-kę, My Friend Pedro, Enter the Gungeon i inne. Warto te studio sobie na Steamie przejrzeć, jeżeli szukacie fajnych gierek. Ciekawe jest to, że autorzy Loop Hero stworzyli coś, co na Steamie ma dość ciekawą popularność, to znaczy może inaczej, przerobili troszeczkę coś, co ma ciekawą popularność. Gry, w których wiele dzieje się automatycznie, samo. Tutaj wydaje mi się, że autorzy mocno taki pomysł przerobili i zyskali niesamowitą sławę. My tylko tutaj w sumie klikamy różne opcje, o jakich za chwilę, a jednak mimo takiej zautomatyzowanej trochę gry, ma ona w sobie, no, niesamowitą popularność. Dlaczego? Spróbujemy w tym filmie to ogarnąć i Loop Hero jednak mimo takiej prostoty, no nie ceni się nisko, a średnio, można powiedzieć 70 zł na Steamie, czyli około 16 euro w zaokrągleniu. Na G2 dostaniemy grę za około 54 zł. Wcześniej można odnieść wrażenie, że było chyba jakieś demko tej gry dostępne, ale czemu nie jest? Cholera wie. Na start warto zaznaczyć, że Loop Hero działa albo w oknie, albo w full screenie. Nie ma tutaj okna zmaksymalizowanego, no chyba że mamy tam jakieś dodatki steamowe w cyklu Borders Gaming albo coś w tym stylu. Do tego w opcjach możemy aktywować tryb przypominający wyświetlacz CRT, taki stary, a także zmienić wygląd czcionki. Ja wolałem ten efekt wyłączyć oraz mieć bardziej wyraźną niż pixelartową czcionkę. Tytuł wydany jest w pełnej formie, Loop Hero nie jest we wczesnym dostępie. Na razie niestety w momencie wrzucenia filmu nie ma polskiej wersji, ale myślę, że To kwestia czasu. Jeżeli chodzi o fabułę, zawsze uważałem, że w prosto robionych gierkach graficznie siedzi pasja w mechanice i w fabule. Ja jestem wychowany, moi drodzy, na mudach, gdzie z tekstu czyta się to, co się dzieje, jak wygląda świat na sesjach RPG, więc no, grafika naprawdę nie robi dla mnie większego wrażenia. W Loop Hero trafiłem do świata, gdzie coś, ktoś pożera świat, nie tylko fizycznie, ale i pod każdym innym względem pamięci, istnienia, wspomnień, historii, wszystkiego. Budzimy się w obozie i nie pamiętamy niczego, gdzie jesteśmy, po co, krajobrazu przed nami nic nie pamiętamy. Gasną światła, tutaj gasną nawet gwiazdy, nikt jednak nie zwraca na to uwagi. Udajemy się na jeden świat, na którym jeszcze tli się nadzieja, nim mrok całkiem okryje ten kolejny świat. Dlaczego gierka nazywa się Loop Hero? Bo krążymy wokół mapy, na ścieżce, starając się jakby przypomnieć sobie wygląd świata i walcząc z potworami. Brzmi trochę dziwnie, prawda? No nie do końca, bo to właśnie w tym wszystkim, w całej tej teczce, można powiedzieć, w tym featureze zakochali się gracze, grając po prostu w Loop Hero. To mieszanka gry automatycznej, karcianki, roguelike, gry mechanicznej, taktycznej, nieco klasycznych starych mechanik z lat 90. Można powiedzieć, że troszeczkę wszystko naraz. Napotykamy pierwszego potwora, jakiegoś tam slajma, z którego otrzymać możemy czasami przedmioty, czasami karty i je wykorzystujemy do budowania swoich wspomnień z tej lokacji poprzez ustawianie ich na planszy tych kart. Na przykład tworzymy góry, łąki i każde z tych pól, jakie zajmują karty, czy powiedzmy zajmujemy kartą jakieś pole na mapie, to wszystko daje jakieś bonusy, jakieś mechaniczne rzeczy i budujemy swój własny świat. Niektóre wzajemnie się tutaj te karty boostują, na przykład góry i kamienie budują nam ilość zdrowia postaci. Jeżeli zbudujemy góry i kamienie w takie pole 3 na 3, otrzymujemy efekt bonusowy. Tworzy się tutaj szczyt gór, który da nam dużo zdrowia, inne bonusy, ale na mapie pojawiać się będą harpie, które w tym szczycie żyją. Ważny jest system dnia i nocy, którego niestety szkoda, że nie widać jakoś graficznie fajnie, ale jest u góry takim wskaźnikiem i też takim dźwiękiem, kiedy jest nowy dzień. Wówczas następuje cykl tego świata, pojawiają się na przykład nowe potwory i celem gry jest takie ułożenie kart i lokacji na mapie, by przetrwać jak najwięcej okrążeń i w końcu porobić bossa. Dodatkowo zmieniamy ekwipunek, który ma różne statystyki, nawet różne jakości w zależności od klasy postaci. Na przykład wojownik może nosić tarczę i ma głównie bonusy na przykład do wykradania zdrowia, ale możemy grać też łotrzykiem, który będzie miał na przykład dwa sloty na bronię oraz na przykład szansę na kryty. Chociaż łotrzyk przez całe okrążenie wokół lokacji dopiero zbiera łupy i dopiero przedmioty dostaje po powrocie do osady, czyli wykonaniu jakby tej pętli. Taka taktyczna różnica. Wojownik po prostu dostaje to z przeciwników, szlachtując ich. Jak działa walka? To z jednej strony największa zaleta i największa wada Loop Hero, bo z jednej strony jest automatyczna, my możemy co najwyżej zmieniać szybko przedmioty ekwipunku, nie decydujemy, kogo i jak atakujemy, więc to się dzieje jakby automatycznie i wiele, no niestety zależy tutaj od RNG. Z drugiej strony na to składa się pierdyliard naszych decyzji. To RNG jest Kwintesencją, po prostu jakby efektem też naszych decyzji w tej grze. Rodzaj ekwipunku, budowanie mapy, budowane statystyki, na przykład poduniki, kontrę, szybkość ataku też ma tutaj znaczenie, bo każdy przeciwnik, i my też, ma taki zapełniający się malutki niebieski pasek. My podobnie, więc im szybciej atakujemy, tym szybciej porobimy przeciwników. To właśnie czas ładowania ataku tutaj też gra istotną rolę. Każde okrążenie zwiększa też stopień trudności, a w kolejnych atakach, powiedzmy, no musimy być bardziej przygotowani na różne inne rzeczy, które będą miały tutaj miejsce, tak? I również kiedy przechodzimy grę dalej, jakby do kolejnych części jej fabularnych, tej przygody fabularnej, zwiększa się tutaj na przykład poziom przeciwników, tak? Zwiększa się również poziom umiejętności, jakie możemy tutaj wykorzystywać, czyli wszystkie efekty mechaniczne też potęgują się na przykład w zależności od ilości tych okrążeń mapy. Na pierwszym akcie slajmy to po prostu gąbki na obrażenia, na kolejnych aktach na przykład plują na nas flegmą i gra z kolejnymi przeciwnikami już robi gigantycznie się ciekawsza oraz bardziej rozbudowana w zależności od tego po prostu, który akt robimy. To my tworzymy ten świat, decydujemy, gdzie mniej więcej spotykamy przeciwników oraz jakich. Na przykład w puszczach wilki, do tego dodamy na przykład dom wampirów, a obok jeszcze pole bitwy, z którego po okrążeniu mapy wypada skarb. Ale słuchajcie, spotykamy wilka, wampira i na przykład zamiast tej skrzynki, czyli tego przedmiotu, który nam gdzieś tam wyskakuje po okrążeniu, jak mówiłem, mamy mimika, który nam po prostu złoi tyłek. No dobra, ale po co okrążamy tę mapę i walczymy w sumie z bossem? By rozwijać swój świat, swoją osadę ocalałych na tym coraz bardziej zapadającym się w mrok świecie. Nasza okrągła eksploracja i walka przynosi nam też surowce, które przy ucieczce z mapy, jeżeli na przykład chcemy uciec, albo jeżeli porobimy bossa, zabieramy do osady. Możemy zebrać wszystkie surowce po pokonaniu bossa, albo możemy uciec i zostawić troszeczkę na pastwę losu. I budujemy sobie obiekty, które dadzą nam nowe funkcje oraz nowe karty, na przykład miasteczka, farmy, rzeki, góry, pustynie, ale cały Loop Hero zbudowany jest w stylu, można powiedzieć, że no pain, no gain. Postawimy wioskę, która w zamian za jej przejście podleczy nas troszeczkę, ale zboostuje jakiegoś przeciwnika do rangi czempiona i jakby mini questa. Może się okazać, że ten przeciwnik nas po prostu zabije. Ciekawe jest to, że możemy nawet levelować tutaj swoją postać, dając jej potężne dodatkowe umiejętności, które nawet pozwalają mieć w walkach swoich przydupasów. Oczywiście cała walka jest dalej w modelu mocnego RNG, ale już w party łatwiej, tym bardziej kiedy gramy kolejną klasą postaci, która bazuje na przyzywaniach. Wydaje mi się, że cena tej gry jest delikatnie za wysoka, jakieś 2-3 euro, takie 44 zł taktyczne byłoby tutaj najbardziej trafne, no ale nie chcę się tutaj kłócić, bo fanatycy tej gry, których na pewno zaraz się zrobi bardzo dużo i którzy już szykują klawiaturę, by mnie zbluzgać, że za słabo gram w ten tytuł albo coś takiego przez pierwsze parę godzin, się nie zgodzą i uznają, że cena tej gry, te 70 parę złotych, jest właściwa. W mojej cenie mogła być delikatnie niższa, bo wydaje mi się, że ten content jest po prostu zbyt powtarzalny, ale oczywiście wciągający. Szkoda, że to nie jest właśnie wczesny dostęp, bo zesrałbym się ze szczęścia, gdyby do tej gierki byłby jeszcze jakiś wielki roadmap, mapa drogowa, Na przykład na kolejny rok albo dwa. No ale co ważne, autorzy tak planują rozwijanie gry spokojnie, jednak nie ma tutaj do oficjalnej dużej roadmapy, bo jeden z autorów, The Random, na Steamie odpisał w dyskusjach, że we have no plans. Szkoda, no ale gierka definitywnie będzie rozwijana dalej. Szkoda tylko, że nie wprowadzono na Steamie dużej ilości ciekawych achievementów. Niektóre faktycznie są ukryte, nie są opisane, trzeba pokombinować, ale mogło być tutaj ich dużo, dużo więcej. Spoko, Loop Hero ma parę mechanicznych ukrytych pierdółek, ale achievementy rozbudowane byłyby tutaj naprawdę świetne. Pomijając już banalny szczyt górski, możemy na przykład zrobić ziemię książęce jakby. Wampirzy zameczek musimy postawić obok wioski i okrążyć sobie mapę parę razy, dostaniemy tam różne dodatkowe efekty, no ale będziemy musieli się przez te 3 okrążenia użerać z wampirami i gulami, a jak oczyścimy ten teren parę razy, dostaniemy coś potężnego, ale też za każdym razem potężny quest do wykonania z potężną nagrodą. Jeżeli myślicie, że poradniczek do tej gry 20 razy dlaczego byłby świetny, dajcie znać w komentarzach. Myślę, że moje jakieś 12 godzin w tej grze zmieni się spokojnie w 52 albo 105, śmiem sądzić. Jeżeli chodzi o jakieś słabości tej gry, to jest ich dość mało. Przede wszystkim problemem jest szybkość gry, możemy ją przyspieszyć 2 razy, ale dalej czasami jest to trochę za mało. Ja po prostu sobie czasami robiłem coś przy komputerze, gdzieś tam nawet w pokoju, a gra grała się przez chwilę sama. Druga sprawa to mała ilość utworów muzycznych. Są fajne, nawiązują do takich starych lat, lat 90., ale po 10 godzinach te utwory po prostu się zbytnio powtarzają. Sam content gry nie jest jakiś duży, ale też po prostu jest niesamowicie wciągający swoją prostotą. Bardzo rogalowy, taki, że chcemy udowodnić sobie, że przy kolejnym podejściu będzie lepiej, zrobimy to lepiej, przejdźmy dalej. Uczymy się mechanik, odkrywamy kolejne ukryte elementy. Plusem jest też to, że mimo 2 tygodni od premiery do gierki pojawił się naprawdę kilka patchy, prawie codziennie jakieś poprawki i małe bugfixy, również balanse, które były chyba w mojej ocenie bardzo wymagane w wiosce, bo po czasie możemy też robić rzeczy alchemiczne, jedzenie, craftować, przerabiać, ogólnie wyjście na przygodę z wioski, na ekspedycję w późniejszej fazie rozwoju w Loop Hero przypomina bardziej taką, można powiedzieć, że trochę mega wyprawę. Ustawiamy, jakie jedzenie zbieramy, jakie itemy, jakie dodatki, na przykład obwieszamy się masą czosnku w wiosce i mamy bonusy do walki z wampirami, o których mówiłem wcześniej. A co robimy? No układamy sobie właśnie te chaty wampirów po mapie, zadajemy im więcej obrażeń, przez co na przykład możemy budować sobie więcej tych, jak mówiłem, takich książęcych regionów mapy, to znaczy takich jakby wiosek książęcych, które naprawdę dają solidną ilość hapsa. Ilość rzeczy i progresowość kontentu tej gry po prostu jest świetna. Każda ekspedycja to kolejne surowce albo do budowy nowych budynków w osadzie, albo do craftingu wyposażenia na wyprawę, albo alchemia, albo powiększanie leveli budynków. Super sprawa i naprawdę jestem tutaj pozytywnie zaskoczony, jak złożony jest ten tytuł w progresie, czyli im dłużej gramy, tym więcej fajnych rzeczy jest, mimo jego prostoty. Z czasem odblokujemy w Loop Hero również innych bohaterów o jeszcze innej mechanice, przykład trzeciej postaci po trzecim akcie, czyli nekromanty. Tutaj my jako bohater praktycznie nie walczymy, robimy to przyzywanymi istotami, a system ekwipunku ma dodatkowe statystyki inne w stosunku do łotrzyka i wojownika, którzy większość statów mają, no powiedzmy, troszeczkę wspólne.
Marzy mi się to, by Loop Hero było po jakimś czasie na przykład modowalne. Kto wie, może powstaną jakieś rzeczy, jakieś mody. Jak mówiłem, wersja polska tej gry to raczej pryszcz na dupie, bo to tłumaczenie chyba plików, a nie trudność w kontakcie z deweloperami, więc wydaje mi się, że można zrobić to spokojnie fanowsko. Jeżeli miałbym zrobić jakieś podsumowanie wad tej gry, to musiałbym ten etap po prostu pominąć, bo szczerze nie wiem się do czego tutaj przyczepić, bo bardzo dużych wad tutaj praktycznie nie ma, dlatego sorry, ale po prostu pominiemy sobie ten etap i przechodzimy dalej. Finalnie, powiem tak, specyficzne uczucie po graniu w ten tytuł. Bardzo chciałbym zobaczyć to jako grę mobilną na Switchu lub na telefonie nawet, bo Loop Hero to gierka banalna, ale mająca niesamowity poziom wciągalności. Niestety też zrobiona trochę tak, że nie poznamy wszystkich mechanik Loop Hero w ciągu 2 godzin na Steamie, to ten okres, kiedy gierkę po prostu możemy przy zakupie zwrócić, jeżeli nam się nie podoba. Więc te 2 godziny testowe to troszeczkę za mało, ale myślę, że jak ktoś bardzo chce, to jest to najlepsze wyjście, po prostu przetestować sobie ten tytuł w 2 godziny. Jeżeli ktoś nie lubi bardzo mocnego RNG, to odpadnie w tej grze, bo jednak czasami można dostać spięcia pośladów, gdy obchodzimy lokację dookoła, loot jest do dupy, karty dobrane są do dupy, a jeszcze solidny łomot od przeciwników, bo takie RNG. I to niestety mocno zależne jest po prostu od samej gry, a nie od nas, może nie licząc tego, jak układamy mapę. Loop Hero to doskonała gra biurowa, można powiedzieć, do pracy, cicho by szef po prostu nie widział, czyli taka, gdzie aktywujemy sobie prawym pauzę i możemy robić coś innego, albo oglądając, jak nasza postać wędruje po mapie, radzi sobie z przeciwnikami bez naszej interwencji, możemy robić coś na drugim ekranie innego. Szalenie podoba mi się tutaj mechanika świata, że coś za coś. Pole uprawne mogą zrespawnować strachy na wróble, z którymi musimy walczyć, ale mają szansę na to, by z danego pola, z polami uprawnymi obok tego stracha na wróble, wygonić po prostu innego przeciwnika. Przy okazji te pola boostują te wioski, miasteczka pod względem ilości odnawianego nam zdrowia. Ewentualnie do lekkich wad mogę zaliczyć czas trwania epizodów, bo już trzeci epizod zajmuje naprawdę grube, chyba kilkadziesiąt minut gry. Przynajmniej ja miałem takie wrażenie po tych 10 godzinach spędzonych w tej grze. Oczywiście spędzę tutaj więcej, może nawet do setki spokojnie dorobię, bo gra jest po prostu mega wciągająca. Nie pozostaje nic innego, tylko ocenić ten tytuł po prostu bardzo pozytywnie. No mimo powiedzmy tego, że przeciwników nie jest tutaj oszałamiająco dużo, to z każdym kolejnym aktem musimy uczyć się ich nowych możliwości, perków i cech, które dostają po prostu z kolejnym aktem, co wydłuża content tej gry naprawdę o wiele godzin do przodu. Jest parę błędów mechanicznych, które podesłałem devsom, na przykład gdy mamy takiego gargulca kamiennego wielkiego, ale go po prostu jakaś mechanika usunie na start rozgrywki, to jego efekt bonusowy pozostaje na innych przeciwnikach, co wydaje mi się, że nie powinno chyba być miejsca, skoro usuwamy przeciwnika w pierwszym etapie gry. Tak czy siak ocena ekstremalnie pozytywna, zielona miniaturka, 2 lajkacze na Steamie oraz pytanie do was, jeżeli graliście, to jakie cechy można by wrzucić do piguły 20 razy dlaczego o tej gierce, bo wydaje mi się, że jest ekstremalnie warta takiej piguły właśnie informacji. Jeżeli sami graliście, sami możecie też napisać komentarz, jak oceniacie ten tytuł.
Na koniec klasyczne podziękowania już zaktualizowane i może wymieńmy Krycha, Adam, Alter MO, Amanar, Gedyw, Dave, Zenon, Zwierzyk, Hubert, Skin z przebitymi hemoroidami, Kuli, Lilek, Ponury, Chris, Kasiencja, Cruxin, Maximus Olinion, Shiver, Open Sudo, Arkadiusz, Swayze, Impostor, Latino Killa, Stringer, Agoiper, Rakes, Castmomi, Marcus, Gorinus, Scott Bank, Hansior, Izak, Predio, Ten Gruby, Adam, Łysy oraz Bulu. To są aktualni subskrybenci. W następnych dniach planuję grę, jaką nie możecie jeszcze zagrać, sorry, ale trwa jej otwarty playtest z zapisami. Myślę też, że zobaczę, co zmienia się na przykład fajnego w The Rift Breaker oraz czekam na playtest New Worlda i zastanawiam się nad kupnem The Outriders. No i cóż, tyle.